Po co ci ta siłownia? Węgiel, kurde, przywalisz tonę węgla, to ci się odechce siłowni. O. Taki, i taki trening na węglu dzisiaj. To zaczynamy. Węgiel zwaliłem. Nawet mi się nie odechciało treningu. Mam tu coś jeszcze na, na lepszą pompę. Pijemy to i zaczynamy bareczki. Barki. Na zdrowie. Jedziemy z tym ciężarem. Ale, ale. I odwieczny problem. Duży ciężar, bardzo ciężko wyrzucić do pozycji startowej. Nie mam murzyna, który by mi to podawał. Muszę sobie radzić sam. Spróbujemy. pięć sześć powtórzeń, czyli większy ciężar tu na hantelce będzie bardzo trudno mi to wyrzucić do góry. Fuh, może damy radę. No. O! I udało się. Udało się. Był zapas jeszcze na jedno powtórzenie, ale wystarczy naprawdę, bo to ciężko podrzucić. Zrobiłem dwa razy pięć, później ściągnę dwa razy dziesięć. Takim schematem teraz lecimy. No ale, ale fajnie, fajnie, że bez murzyna samemu udało mi się to wyrzucić do pozycji startowej. Dobra. I ostatnia seryjka. Dwa razy pięć, raz dziesięć poszło. I teraz czwarty raz, ostatni raz dziesięć pasowałoby jeszcze ruszyć. Uff. Oj, mega dobrze te barki to dzisiaj czują, mega dobrze. Uff. Dobry dzień na trening mam. Fajnie, fajnie wszystko wchodzi, jest moc. Uff, może, może ten power dodał powera. A ty pijesz przetreningówki? Bo naprawdę fajna rzecz. Dobra, polecimy teraz z drugim ćwiczeniem. Okay. Lecimy z drugim ćwiczeniem. Przód barków.
Pięć razy. Dwa razy pięć zrobimy. Ciężko, ciężko, duży ciężar, ale jakiś ten ruch w miarę taki nie za szybki i, i nie spadało mi to tak natychmiast. W miarę dobrze myślę. Myślę, że technicznie w miarę dobrze, ale, ale oceń sam. <laughs> Dobra. I ostatnie ćwiczenie na barki. O, teraz na boki. Nie wiem, czy pójdzie mi to pięć razy, ale zobaczymy. Poszło sześć. Fajnie. Dwa razy sześć, dwa razy dziesięć, może dwanaście zrobimy. I będziemy kończyć trening barków. Ok. Lecimy z ostatnim z ostatnią seryjką. I to będzie koniec barków. Hej! Barki zamordowane. Zamordowane. No i prezentacja i spina, bo bez spiny to nie trening. Oh! Oh. Barki. Tak wyglądają barki. Zielone światło, ale jest dobrze. Zrobiłem zajebisty trening. Ty też możesz zrobić zajebisty trening. Ale dobijemy resztę i lecimy z dalszą częścią treningu. To jeszcze nie koniec. Triceps zrobimy sobie jeszcze. Będzie ogień na tricepsie, tak samo jak i na bareczkach. Prawie trafiłem do kosza. Dobra, to cyk, spina. Ty zrób trening, ja zrobiłem trening. I do następnego. Cześć, trzymaj się.